W dzisiejszym odcinku mam dla Was sprzęt od producenta, którego nikomu nie trzeba przedstawiać. Przed Wami Cisco MERAKI MV32. Jest to inteligentna kamera do monitoringu zarządzana z chmury, dzięki czemu całość naszego sprzętu możemy ograniczyć do zainstalowanych kamer, a interfejsem możemy sterować poprzez specjalny dashboard. Proste, nie? Zabieramy się za unboxing. Pudełko kwadratowe, ładne, a w środku kamera. Bardzo mała, bardzo zgrabna. Dodatkowo bardzo taka malutka instrukcja, a także elementy montażowe. No i w środku się znajduje jeszcze odpowiednio podkładka i zamknięcie, ale nie będę teraz tego rozbrajał. Całość zapakowana w sposób elegancki i prosty. No i sama kamera, tak jak widzicie, również zaprojektowana jest bardzo ładnie. Kompaktowa obudowa, a także łatwa w obsłudze instalacja kamery będzie sporym atutem dla osób, które chcą rozmieścić system kamer bez naruszania sufitu oraz ścian. Dodatkowo, dzięki swojemu minimalistycznemu designowi, kamera idealnie wpasuje się w dowolną przestrzeń. A to dopiero początek jej zalet. Sensor kamery to aż 8,4 megapiksela z możliwością nagrywania w rozdzielczości 2058 na 2058? No przyznam, że jak na tak małą kamerę to jest całkiem sporo. Dodatkowo 180 stopni w pionie i w poziomie pozwala na rejestrację pełnego pola widzenia. Dodatkowo wysokiej jakości mikrofon. A to wszystko zarządzane z chmury. MERAKI MV32 oferuje nam intuicyjny dashboard, który jest dostępny z poziomu przeglądarki, więc nie musimy w ogóle martwić się tym, że trzeba będzie zakupić jakiś dodatkowy program, który będzie pozwalał nam na zarządzanie całym naszym monitoringiem. Dodatkowo, co jest też istotne, zasilanie kamery. Możemy to zrobić przy pomocy kabla sieciowego o standardzie PoE albo po prostu z wykorzystaniem dedykowanego zasilacza. 256 GB zintegrowanej pamięci całkowicie eliminuje potrzebę posiadania rejestratora w naszej infrastrukturze IT. Te wszystkie funkcjonalności ułatwiają nam skalowanie naszego systemu monitoringu i przede wszystkim obniżają jego podatność w zakresie bezpieczeństwa. Z kolei procesory zastosowane w kamerze są w stanie realizować analitykę opartą na uczeniu maszynowym. Co to oznacza? Oznacza to, że nasza kamera potrafi klasyfikować oraz śledzić obiekty takie jak osoby, pojazdy czy nawet przedmioty. A teraz zaprezentuję Wam obsługę naszej kamery z przeglądarki mojego komputera.
Podsumowując, kamery Meraki MV32 charakteryzują się prostym i intuicyjnym procesem instalacji, a doświadczenie Cisco w tworzeniu środowisk rozproszonych zapewnia nie tylko prostą konfigurację, ale także efektywne działanie, no i oczywiście bezpieczeństwo. Zarządzanie z chmury to możliwość dostępu do urządzenia w dowolnym miejscu na świecie wyłącznie przy pomocy internetu, a dodatkowo kupując kamerę Meraki mamy również dostęp do obsługi posprzedażowej, a także do stale rozwijających się funkcjonalności i aktualizacji, które są oczywiście dla nas dostępne. Jeżeli Twój system monitoringu nadal wymaga wielu urządzeń do funkcjonowania i do jego obsługi, i jeszcze w ogóle do tego, żeby wydobywać dane z monitoringu, no to wydaje mi się, że chyba pora na mały upgrade, co nie? Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!